Siemanko moi drodzy, z tej strony Eliien, to jest Minecraft z Agnieszką. No i cóż, witam Was po dłuższej przerwie na singlu. Tutaj troszeczkę musiałam poogarniać spraw singlowych i komputerkowych przede wszystkim. Jak widać, nie mam lagów, jest już całkiem, całkiem ok. Nie tnie mnie tak, jakby cięło. Cóż, przede wszystkim sprawą kluczową była temperatura komputera, o której dużo osób mi mówiło, ale oczywiście ja, gdzie tam temperatura, co tam temperatura do komputera ma. No cóż, komputer działa, jest uratowany. No, FPS też się w miarę zgadzają. No i tak, zmianą przede wszystkim tutaj pierwszą i podstawową jest to, że gram sobie na razie na easy. Myślę, że może będzie kiedyś normal, na razie sobie gram na easy. Przywykam się do tego, że te moby gdzieś tam w moim świecie tutaj są i sobie funkcjonują, czego ja nie lubię. Kolejna sprawa taka, że skończyłam moje szklarnie. Tutaj stwierdziłam, że te szklarnie będą jednak dwie, nie trzy. Będę pociągać nosem, jestem pociągająca i smarkata, ponieważ jest ich tak dużo i tak, i tak, że tego żarełka mi wystarczy spokojnie dla pół serwera, że tak powiem, takiego średniej wielkości. No i cóż, tutaj też trochę naspadałam, no nie naginęłam na szczęście, także wszystko jest ok. Tak to się prezentuje mniej więcej z góry. Zwykłe folie po prostu. Pszenica, ziemniaczki, marchewki. No i tutaj po pół, czy nawet więcej właśnie jest melonów. Aj. I dyń, i myślę, że to wystarczy. Już ta trzecia szklarnia nie byłaby właściwie potrzebna. Pytanie pierwsze, co tutaj stworzyć teraz, bo nie wiem. Miał tam być ogród, jakiś tam basen i tak dalej. Nie wiem, co to stworzyć. No i tak, tutaj będę miała właśnie do Was kilka pytań, bo małe zmiany właśnie zaszły. Dobra, spadniemy sobie. Wejście zrobiłam tak, chciałam podobnie, żeby było tak jakoś fajnie. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. No, mi się podoba, jest ok. A, tą oborę jeszcze miałam tworzyć, a to ją kiedyś tam stworzę, tą stodołę. Tak, troszkę krów nahodowałam. Na razie mam deficyt. <coughs> Przepraszam, bo musiałam pozabijać wszystko, właściwie to psy zabiły, aby uzyskać skóry. Więc zaraz pójdziemy sobie zrobić... Pójdziemy sobie zrobić, nic nie tnie. No nie jest tak tragicznie jak było, także jest dużo lepiej. Pójdziemy sobie zrobić tutaj te półeczki z książkami. Tak, mam tutaj sobie zenchantowaną zbrojkę. Mam tutaj sobie ironowy taki mieczyk, który sobie ulepszyłam gdzieś tam. I tu mamy książeczki i I deski. O, musiałam oczywiście pościnać drewna i tak dalej, także cała tutaj akcja się działa. Okej, 32 powinno wystarczyć spokojnie. I teraz tak, tutaj będzie 32, tutaj będzie 16, a tu by wyszło przez 15. I teraz jak tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Okej. Faktycznie mieliście rację, tutaj jedna krateczka od stołu enchantingowego i levele od razu wskoczyły większe. Tak, ciasta narobiłam. Levele od razu wskoczyły większe. Tutaj usunęłam już to, też nie wiem, co tutaj zrobić, jakąś ozdobę. Nie wiem, bo tutaj miało być taka ozdoba, no ale skoro nie służy, to po co takie coś? <laughs> No ja więc to usunęłam. No i teraz mam to na dole. Tutaj jeszcze ten magazyn też nie jest zagospodarowany. Tych psów tutaj mam dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dużo. No dobra, nieważne. No i tu mamy takie małe pomieszczonko, do którego się wchodzi i mamy od razu stolik. Takie coś mi się podoba, takie zagospodarowanie pomieszczeń i tu będą oczywiście też płytki dalej. I tak zostanie u mnie. Dobra, to tak sobie tutaj teraz możemy jakoś tak tutaj pobudować. Nie wiem, pewnie nie starczy mi. Będzie brakowało jeszcze dużo, dużo tego wszystkiego. No ale spoko. I będzie ciemno. Nie wiem, <laughs> miałam właśnie myśl, co by przenieść mapkę, no bo słyszałam, że czanki się czasem nie ładują, no bo na przykład, nie wiem, są umarłe, że tak powiem, nie wiem, <laughs> nie żyją czy coś. Miałam tą mapkę przenosić, ale jednak, znaczy mapkę, swój świat, ale jednak nie będę przenosiła, bo w sumie po co, tak? Nie mam co zenchantować. 13, zobacz, 30, 30, same 30 teraz będą, bardzo dobrze. W sumie trochę za dużo tych tutaj postawiłam podwójnie, ale nic się nie stanie. Nie wiem, czy to jest, będzie więcej leveli, chyba nie będzie więcej levela niż 30. Tak coś mi się wydaje. Ale spoko, no tak jakoś chciałam, żeby było podwójnie, co by było jeszcze lepiej. Dobra. Ja tutaj sobie dobuduję to już poza odcinkiem, bo potrzeba jest masakryczna na skóry. Już nie tak na trzcinę jak na skóry. Także no całkiem fajnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj kowadełko też gdzieś przestawię, może o ile się da. Da się pewnie przestawić. No i ten sufit tu będę też jakoś to wszystko zabudowywała. Tutaj nie wiem, czy my tu... A, siemano! Pierwsze starcie z creeperem, nie wybuchaj. Spadówka. No już, pasiał. Jaki uparty, patrzcie, no. No, zdychaj!
To zdech. Okej. Ta dziura tutaj została, nie wiem, czy będę ją zwiedzać. Tam jest w sumie chyba tylko lawa. Nie jestem pewna, muszę zobaczyć, co tutaj zrobić. Aha, zdycha, jak ja go biłam pochodnią. Okej, dobra, spoko. No to na tym easy to tak nie wybuchają za bardzo, widzę. Jedna klatka strat. Jakby nie było straty. No dobra, to tym bardziej, tym lepiej. Co my tu jeszcze mamy? Aha, tu był nasz spawner kiedyś, gdzieś coś pamiętam. Dobra, to się kiedyś jeszcze zrobi. No, cóż jeszcze chciałam wam powiedzieć z takich nowsiejszych rzeczy, że muszę jeszcze uzbierać drewna na dobudowanie domku. Pisaliście mi, co tutaj można byłoby wybudować. Bardzo wam dziękuję za te podpowiedzi. Powiem szczerze, że jedną odpowiedź zgubiłam gdzieś w tych wiadomościach, które do mnie ostatnio nadchodziły w bardzo... Aha, jednak są jakieś tam straty. W bardzo... Co on tak w górę wybuchł? Jakoś dziwnie. W bardzo wielkich ilościach. Także jeżeli jeszcze macie jakieś pomysły, to piszcie do mnie. Chętnie. Spadło. Chętnie pomyślę nad tym, co tu wybudować. Bo miejsca jest, tak? <laughs> Mapki raczej zmieniać też nie będę. Najwyżej po prostu będę bardzo daleko chodziła. Chyba że będę po prostu już znudzona tym save'em i tutaj nie wiem, jakoś to będę chciała zmienić swoje otoczenie. No to w tym momencie wiadomo, zmienimy otoczenie. Będziemy ewentualnie grać od nowa, aczkolwiek, no nie wiem, ja się raczej przyzwyczajam do swojego otoczenia. Nie wiem, co tu wybudować, nie wiem, co wybudować za szklarniami, nie wiem, co wybudować tam, jak się szło dalej, dalej, dalej. Nie tu, tam, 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 za ogrodzeniem. Także jak coś, to mówcie, piszcie, mówcie, piszcie, piszcie. No i co wam się podoba, co wam się nie podoba, co jest okej, co może nie bardzo. Mam nadzieję, że podoba wam się to, że nie ma lagów. <laughs> Mi też się to bardzo podoba, znaczy mi się przynajmniej to bardzo podoba, bo gra się przynajmniej dużo, dużo lepiej. Jest większa przyjemność z gry i z tego wysyłania filmików do was będzie większa przyjemność. Bo tak to wiecie, no fajnie wysyłać filmik, to jest jakaś tam radość, ale wysyłać filmik naprawdę niezbyt dobrej jakości lub tragicznej jakości, to nie jest zbyt przyjemne, tak? No bo jednak czytam te komentarze od was, że to jest pokaz slajdów, że to coś tam, że to coś tam i to nie jest zazwyczaj przyjemne, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, dużo lepiej.
I że będzie Wam się to podobało. Dobra, kochani, to ja z dachu mojego domu żegna się z Wami Eliien. Zachód słońca piękny. No to trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!